Are you serious right now, bro?
Ej, ej, ej! Przecież wyburzanie miało się zacząć dopiero jutro!
A tak, mój błąd.
Daret, powiesz nam, co tu się dzieje?
No, nie płaciłem podatków i firma deweloperska o nazwie Darnagom International chce wykupić cały ten budynek, żeby zbudować tu jakieś durne pole golfowe. Mówią, że jeśli do jutra nie zdobędę 50 tysięcy, to zniszczą dojo. <laughs> Moje trofea! Wszystkie te fałszywe trofea!
To największy wyścig w krainie Ninjago, a zwycięzca dostaje 100 tysięcy w gotówce. Zawody już jutro.
Zatem postanowione. Weźmiecie udział w wyścigu wojowników, aby uratować dojo.
No, bo tym razem to łzy radości.
Bez żadnych brudnych sztuczek! Co się dzieje? To na pewno sabotaż.
Starają się uratować dojo? Niech się poddadzą! A! Kierujcie się na tor wyścigowy! Nie pozwolę im wygrać!
Przepraszam, ale jest pan podobno przyjacielem tego chłopca. Mam rację? Jak się pan dzisiaj czuje?
Czuję się okropnie. To wszystko moja wina. Lloyd i pozostali ninja biorą udział w wyścigu, żeby uratować moje dojo. Jeśli nie wygrają, deweloperzy zrównają je z ziemią, a dzieciaki, z którymi trenowałem, już nigdy nie spełnią swoich małych, naiwnych marzeń.
Oh. Ale ten fragment ją przekroczył.
To ninja! Ninja wygrali ten wyścig!
Tak, tak, tak.
Udało się, udało! Juhu! Dojo jest uratowane! Patrzcie, co umiem robić! Skok!